Moja pasja zaczęła się od tego, że rysowałem kolorowanki, malowałem je, bawiłem się formą, różnymi materiałami, technikami różnymi. Trochę to też polegało na tym, że robiłem tak naprawdę jak drukarka. Te jakby rysunki, które mi się bardzo podobały, różnych rzeczy, które widziałem w internecie, kopiowałem je i tak się uczyłem też przeniesienia rzeczywistości lub też właśnie zdjęć z internetu na kartkę. To potem mi pomogło z przyszłości. W wieku 10-11 lat około, to była czwarta klasa, trafiłem na zajęcia do pani artystki tej miejskiej i bardzo wiele się nauczyłem poprzez właśnie początki cieniowania, perspektywy. U mnie akurat w Martwej Naturze wyglądało to tak, że większość rzeczy, które miały bardzo kontrastowe kolory, rysowałem je w tej samej szarości. Nie dało się odróżnić kolorów poprzez nasycenie tej szarości, czy może być właśnie ciemniejszy kolor, czy jaśniejszy. Ta też pani uczyła mnie też do egzaminów wstępnych do szkoły, które potem też się znowu rozwijałem. Sztuka teraz, na tym etapie rozwoju, który teraz osiągnąłem, jest dla mnie czymś więcej, jest bardzo mi potrzebna do funkcjonowania w realnym świecie i też rozwinęła się przez różne dziedziny, takie właśnie jak taniec towarzyski, gra na flecie, na instrumentach różnych, przeróżnych, na fotografię analogową, którą mam w szkole, rzeźba, malarstwo, rysunek, projektowanie graficzne. Też ostatnio miałem takie fajne doświadczenie, jakie mogłem projektować scenografię, inscenizację do opery wrocławskiej. I bardzo, bardzo mi się to podobało. Jestem bardzo wdzięczny wspólnocie za wsparcie w moim talencie i też staram się jak mogę, żeby pomóc im na przykład w organizowaniu warsztatów plastycznych podczas półkolonii oraz dekorowania sal, na przykład jak jest Bal Wszystkich Świętych oraz jeśli to jest też potrzebne, to malowanie twarzy dzieciom. I to sprawia, że naprawdę jestem szczęśliwy.
Trzeba przyznać, że księdzu Bosko też nie brakowało talentów artystycznych. Teatr był obecny w jego życiu już od najmłodszych lat. Organizował domowe przedstawienia dla swojej rodziny, bliskich i sąsiadów. Później wprowadził go także w życie oratorium na Valdocco, a pierwsze przedstawienie odbyło się z okazji bierzmowania kilku chłopców. Była to komedia księdza Carpano, który był przyjacielem księdza Bosko. W późniejszych latach odbywały się także przedstawienia o tematyce chrześcijańskiej, np. Jasełka. Zbudowano także scenę rozkładaną w jednej z salek, co miało służyć budowaniu radosnej atmosfery oraz relacji.